Cześć, jak wiecie, mówię o swoich przeczuciach. I wczoraj przerwałem tą wypowiedź a propos tej choroby, która może przyjść. Wydaje mi się, że będzie to tropikalna choroba, która będzie... Dziwnie mi się kojarzy, że ona będzie dotykać e, najbardziej dzieci. Kojarzy mi się gorączka z tą chorobą i, <clears throat> i blada skóra. Słuchajcie, kojarzy mi się gorączka i blada skóra. E, tak w ogóle to wszystkich witam e, bardzo serdecznie. E, zapraszam do obserwacji i tego kanału, i ogrodu na patencie. Zobaczcie, jestem teraz e, w miejscu, gdzie niedługo będziemy warzywa e, siać. Sałatę niedługo, rzodkiewkę. No to sałatę też można w, lip, w tym, w lutym, nie? E, w tunelu. Ale przechodząc do e, przeczuć, to używam teraz e, tej kamery, której zakupiłem właśnie, żeby nagrywać gdzieś tu na zewnątrz i ten ogród, żeby lepiej też wyglądał, żeby go lepiej nagrywać. Ale wracając do przeczuć, to właśnie a propos tej choroby kojarzy mi się gorączka i, i blada skóra u dzieci. Ja wiem, że <clears throat> dużo osób jest takich, którzy mówią, a coś tam przewidział tam. No ale sami widzicie, no powiedziałem o tym Sylwestrze, o tym, o tej tragedii, która jest ogromna, ta, ta tragedia. I no, ponad czterdzieści osób tam zginęło. W Sylwestra niestety. <clears throat> Niby taka zabawa, miała być zabawa, a wyszło nie za fajnie. Wiecie, takie tragedie są naprawdę... Mnie, ja nie wiem dlaczego, ale mnie to tak em, dotyka te, e, te tragedie. No bo ktoś e, też powiedział, że w komentarzach właśnie ktoś napisał, że e, Ukraina gdzieś tam e, zbombardowała ten na Krymie coś, tak? Wiecie, ale może ktoś się na mnie obrażać albo nie, ale moim zdaniem Ukraina się napierdziela z Rosją od siedemnastego wieku. Oni chyba się, dopóki się nie powybijają, chyba to się nie, to się będą napieprzać cały czas. E, tak, i ktoś powie, przecież Ukraina teraz dopiero powstała, e, no tam w dziewięćdziesiątym którymś. No tylko, że przecież Rosja carska walczyła z, z tymi, nie? Z kozakami, przecież kozacy to byli Ukraińcy. I naszą historię przecież jak można powiedzieć, że Ukraina powstała kiedy, kiedyś tam, a, a Wołyń mówimy, że był, że to Ukraińcy po prostu zrobili, więc Ukraińcy, Ukraina i Ukraińcy byli.
E, może nie tyle państwo ukraińskie, ale obywatele ukraińscy, e, obywatele, ludność e, ukraińska była, tak? Więc nie można powiedzieć, że obu Ukrainy nie było. No jakby nie było, no to nie byłaby odpowiedzialna za żadne zbrodnie na Polakach. E, wiecie, to jest też straszny szok, że e, te wojny wybuchają. I moim zdaniem tutaj będzie, zobaczycie, że ten Bliski Wschód roz, roz, e, weźmie i rozgorzeje. Ja nie wiem dlaczego, mimo tego, że każdy mówi, o, bo tam Chiny obtaczają ten Tajwan, to ja mam wrażenie, że Tajwan sam się podda. Amerykanie go sprzedadzą. Tajwan sam się, sam się podda. E, wiecie, nieważne ile broni by tam wysyłali, przecież Tajwan jest mały, Ukra- e, Ukraina, co mi tam Ukraina, a Chiny są dość dużym państwem, tak? E, I mają dużo więcej y, broni niż na Tajwanie się tam zmieści chyba. W ogóle Chiny, tak jak mówiłem, moim zdaniem mają wiele broni, które są nowoczesne i nikt ich nie, e, nie sprawdza. Ja powiedziałem o tym, e, tym wybrzeżu, jak jest woda, e, czyli mm, chodzi o to, że na wybrzeżu Chin jest pod spodem jakaś y, baza. Ja mam wrażenie, że są takie drony, które tam lecą, y, mogą lecieć, pod, y, płynąć pod wodą głęboko i wyskoczyć w powietrze i lecieć jeszcze w powietrzu. E, drony, łodzie, to jest duże, to nie jest takie jak te e, rosyjskie drony, to jest dużo większe. Taka awionetka. Teraz nie wiem, czy nie będzie przeszkadzał wiatr, bo wieje wiatr, więc... Ale już niedługo e, zrobię takie e, ala biuro, e, studio nagrań. E, tylko będę musiał też wytłumić pogłos. E, ale myślę, że będzie dużo lepiej. E, I jeszcze raz chciałbym wam zaprosić na ten e, ogród na patencie, tam też pokażę wam e, wiele rzeczy. No tam trzeba dużo pracy włożyć w to, żeby to po prostu wyglądało tak, jak ma wyglądać. A dlatego właśnie zakupiłem tą kamerę, żeby była jakaś lepsza jakość dźwięku i obrazu. I kurczę, wiecie, większość um, przepowiadaczy, jasnowidzów i tak dalej mówi, że e, że no, że Zełenskiemu może coś się stać przez e, Rosję. A ja uważam, że Zełenski ucieknie z Ukrainy przez swój własny naród. I ja mam wrażenie, że on przeczuwa, że już zbliża się ten czas. E, I I że on zdaje sobie sprawę, że on będzie musiał niedługo odejść ze stanowiska e, prezydenta. Ja mam dziwne takie przeczucie, ja mówię, jak wyślą tych e, żołnierzy na Ukrainę, rozjemczych, czy jak to oni się tam będą nazywać, to oni nie wrócą, ale ja mam dziwne wrażenie, że część albo cała Ukraina, albo część Ukrainy, ja nie mówię, że ona stanie z, e, z własnej woli, ale ja mam wrażenie, że ona stanie w pewnym momencie na, e, po stronie Rosji. Ja mam dziwne takie e, przeczucie i obraz takiego wydarzenia, wydarzeń, które będą okropne, czyli tych zamieszek i tak dalej. I ja uważam, że nie powinniśmy się skłócić z Ukraińcami. Ja wiem, że e, PiS i Platforma po prostu e, dali swobodę Ukraińcom ogromną, tak? E, I zobaczycie, że takie rzeczy jak podpalenia i tak dalej będą się działy w Polsce. E, te pociągi, to, to wiecie, pff, trochę mnie to śmieszy z tymi pociągami, bo tam dwadzieścia trzydzieści centymetrów śniegu, a, a zatrzymały się pociągi. No to co będzie, kiedy ja będę miał rację i przyjdzie ten mróz dwadzieścia stopni albo nie wiem, piętnaście, szesnaście niech przyjdzie. Przecież ja mam wrażenie, że to będzie dość duża zima. Ja nie wiem, czy to będzie tego roku, być może, że to będzie przyszłego roku. Kojarzy mi się ta powódź zimą. I wtedy będzie mroźna zima. Że wejdzie woda i ona zamarznie. A tak jak mówię, to by nie było wcale dobre dla nikogo. Wiecie, gdy przychodzi woda, no to się oczyści, tak, wysuszysz i tak dalej, jak jest lato i tak dalej. Ale jak jest zima i ta woda wejdzie w jakieś szczeliny i popęka, to te domy będą do wyburzenia. Praktycznie sto procent wtedy domów zalanych będzie do wyburzenia, a nie tylko do e, wysuszenia. A ja mam wrażenie, że nikt nam wtedy nie pomoże. E, w sensie ludziom, którzy będą zalani, nikt nie pomoże jako państwo. Wręcz e, być może, że przyjdą właśnie propozycja, żeby Niemcom e, odsprzedać tę ziemię za bezcen. E, ostatnio słyszałem tą wypowiedź pana Tuska, że tam e, gdzie to było? Jakąś tam miejscowość wymienił i mówi, ale po stronie polskiej czy niemieckiej? A oni mówią, że tam polska jest strona. No a może on wie, że już tam niemiecka będzie strona. Może wie właśnie, że będzie niemiecka strona. I ja mam cały czas to przeczucie tego podziału Polski, czyli będą cztery regiony, bo będą Niemcy, Ukraina na dole, u góry Rosja i ten kawałek Polski, a najbezpieczniej kojarzy mi się właśnie przy słowackiej granicy. I pamiętajcie o tym, że w każdych e, Że ja mam e, przeczucie takie, że w każdym e, państwie będzie niebezpiecznie. Ja powiedziałem kiedyś, jest to na, na YouTube też to jest, e, gdy mówię w koszuli na takim ogrodzie, mówiłem wtedy, że szczyt w Budapeszcie się nie odbędzie i wtedy miałem rację. E, przynajmniej powiedziałem, że nie w tym czasie, e, być może później, być może tak, ale e, miałem przeczucie, że ten szczyt się nie odbędzie i się nie odbył. E, wtedy